Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam opowiem co nieco o odczulaniu koni. Jest to dość ważna rzecz, jeśli chodzi o pracę z końmi, czy to z młodymi, czy starszymi. Można bowiem dzięki temu sprawić, aby koń stał się odważniejszy i nie bał się świata, o ile można to tak powiedzieć. Postaram się Wam przedstawić w tym odcinku, jak ja pracuję z moją klaczką nad odczulaniem właśnie na różne rzeczy. Jak widzicie, jest plandeka niebieska, jest bacik z reklamówką, którego się panicznie boi, bo dopiero dzisiaj pierwszy raz w sumie takie coś widziała na oczy, więc było ciężko. No i bacik do lonżowania, z którym mieliśmy też dużo problemów. Na początek widzicie, wzięłam reklamówkę, czy w sumie bacik, i na końcu doczepiłam reklamówkę. Ona strasznie się boi szeleszczących rzeczy. No nie wiem, jakby miało ją to zabić. Najpierw widzicie tutaj kładę na nią presję, czyli macham nad głową tym bacikiem, po czym odpuszczam i chwalę ją. I na tym to właśnie polega. Oczywiście małymi krokami, nic na siłę. O, tutaj widzicie, no panicznie się boi, niestety. Staram się pracować z nią y, dla niej jak najmniejszym stresie, więc wszystko powoli wykonuję, nawet gdyby miało to trwać godzinę lub więcej, chociaż takich długich sesji nie robię nigdy, bo twierdzę, że to jest za długo dla niej, ale takie krótkie sesje na dwadzieścia minut z nią ćwiczę. W sumie staram się jej pokazać, że to jest zabawa, to nic strasznego w sumie, to jej nie zje. No i tutaj się spłoszyła nie wiem czego, bo ja miałam z tyłu ten worek, chociaż mogła się go spłoszyć, no nie wiem. Ale oczywiście podchodzę do niej, głaskam, nic się nie stało, koniu, spokojnie, jestem przy tobie. I zaczynam znowu machać nad głową i chwalić. Tutaj starałam się przy niej tak jakby jej dodać trochę odwagi. No ale niestety strach, strach yy, przewyższa nad nią. No tutaj nawet siebie zaczynam stukać, no i pokazać jej, no koniu, przecież to nie parzy, nie gryzie, no nic ci nie zrobi przecież. Ale jak mówię, potrzeba czasu. Tutaj zaczęłam z boku już machać. Pamiętajcie, że konie są prawopółkulowe i lewopółkulowe, to znaczy, że jak ćwiczysz z prawej strony coś z koniem, to z lewej też musisz, bo tylko z prawej zapamięta. Więc na tym to polega. Dlatego bardzo ważne jest z obu stron ćwiczyć dany element z koniem.
Tutaj już coraz bardziej jesteśmy sukcesu, bo już po bokach zaczynam machać. No ale niestety jeszcze się boi tego hałasu. O, tutaj zobaczcie, już ją dotykam, więc jest już sukces. Oczywiście trochę przycięłam, bo um, tak samo robiłam przez dziesięć minut jakieś, że nad głową jej machałam i po bokach. No a teraz widzicie tu już taki bardziej efekt końcowy. Oczywiście zobaczcie, jak ona stoi gotowa, żeby uciec w którąś stronę. Jeszcze nie jest pewna do końca, ale jest już sukces dla mnie, bo da się pogłaskać tym, pogłaskać. Da się dotknąć tym woreczkiem. No i tutaj już zaczynam znowu z bacikiem do lonżowania. On jest dość długi i ma taki sznurek na końcu, którego się panicznie bała. Zaraz Wam pokażę filmik z naszych pierwszych tak jakby sesji z tym bacikiem. To zobaczycie różnicę. Na razie zobaczcie, jak ładnie stoi. Trochę wzdrygnęła, ale, ale nie przeszła nigdzie na bok, ani nie uciekła, więc to jest naprawdę mega. No i widzicie, tutaj nie ma już problemu. No i teraz Wam pokażę filmik z, sprzed tygodnia.
Dobry.
Pierwsza sesja z bacikiem. No właśnie.
Mhm.
Wystarczy, leciutko dotknęłam i, i ona po prostu wpadała w panikę.
Hejho.
Także moi drodzy, cierpliwość i jeszcze raz cierpliwość w ćwiczeniach z końmi, spokój, opanowanie to są najważniejsze elementy. Nie złościć się, nie denerwować, jak coś nie wyjdzie. Trzeba po prostu zrozumieć też konia, postawić się na jego miejscu. To nie jest tak, że konie wszystko wiedzą tak jak my, no bo my, my w sumie też się uczyliśmy wszystko od początku świata, tak? Też się baliśmy różnych rzeczy, a konie po prostu nie są ludźmi tak mądrymi. Trzeba z nimi rozmawiać po końskiemu niestety, a żeby z nimi rozmawiać po końskiemu, trzeba się nauczyć końskiego języka. No i teraz już wiecie, po co ten pas do lonżowania. Moim głównym założeniem w dzisiejszym dniu było takie, żeby przyczepić jej plandekę do tego pasa i żeby z nim trochę pochodziła.
W sensie z tą plandeką i z tym pasem. No jak widzicie, no wpadła w panikę, bo jej coś tam na zadzie zaczęło szeleścić. Ale po chwili już się uspokoiła bardziej. Zaczęła mnie słuchać i pytać się mnie, co ma dalej robić. Zobaczcie, nie jest pewna, ale ona cały czas ze mną rozmawia, cały czas ma ucho skierowane w moją stronę i pyta się, hej, ja mam iść naprzód? Czy coś się stanie? Także na tym polega rozmowa z koniem. Trzeba się wsłuchać w to, co on nam przekazuje. Mową ciała oczywiście, bo konie nie mówią po ludzku. Tutaj ją proszę o kłus. Troszkę jest spięta, co widać. No ale to jest jej pierwszy raz, także się nie dziwcie. I tak jestem zadowolona z niej, bo tylko raz właśnie na początku się spłoszyła, galopem ruszyła, ale potem już ładnie chodziła, także stwierdziłam, że zakończę tą sesję. No oczywiście pochwalić trzeba. Ogólnie jestem z niej mega dumna, ponieważ smaczków nie miałam jako nagrody, tylko głaskanie i odpuszczanie presji. I udało się osiągnąć efekty. Więc jestem w wielkim szoku. No i jeszcze tutaj musiałam poćwiczyć tą sztuczkę, czyli leżenie. No niestety Hakuś się kładzie w taki sposób, w sensie jest nauczona na taki sygnał kłaść się. Ale jeszcze ćwiczymy nad tym, żeby się kładła w sposób naturalny. No tutaj oczywiście musiał ktoś przejść przez ulicę i już Hakuś wstała, bojowa. Obrona musi być. No i na koniec chciałam jeszcze Wam pokazać tutaj, jak ćwiczę z Hakusią nad jej energią i spokojem podczas pracy na linie. Tutaj wysyłam jej energię i ona bardzo ładnie odpowiada. Zobaczcie. Od razu na moje sygnały jest energia, po czym mówię spokój koniu, rozluźnij się.
Na tym polega moja praca w sumie na Zlinie z Hakusią. Tutaj zobaczcie, proszę o energię i od razu jest, o. Tutaj jak wystrzeliła, da sto procent z siebie. O to chodzi właśnie, jeśli w pracy z koniem połączy się energię ze spokojem, to naprawdę można osiągnąć cuda. I znowu proszę o energię. I od razu Hakuś mi odpowiada, tak jest, tak mi jest fajnie w tej pozycji, o to chodzi. I od razu się rozluźnia. I od razu energia, zobaczcie jak ładnie odpowiada. I spokój. Piękne połączenie. Piękny widok w sumie. No i na tym kończy się moja praca z Hakusią w dzisiejszym dniu. Jeśli Wam się podobał taki odcinek, to zostawcie łapki w górę, piszcie w komentarzu, jaki następny mam nagrać. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!